Dzień dobry, dzisiaj pokażę, jak w telefonie Samsung, jest to akurat S osiem, ale dużo Samsungów ma taką samą funkcję, jak yy, przywrócić ustawienia fabryczne. Na przykład sprzedajemy telefon, chcemy wyczyścić swoje wszystkie dane w telefonie, aplikacje, yy, hasła zapisane i tak dalej. Yy, więc przy sprzedaży najlepiej zrobić takie sobie ustawienia fabryczne. Yy, I tak, żeby to zrobić, to wchodzimy w ustawienia. Klikamy sobie ustawienia i szukamy tutaj w ustawieniach takiego czegoś jak e, ustawienia ogólne bodajże, o, zarządzania ogólne. Zarządzanie ogólne, o coś takiego. I klikamy to i teraz mamy opcję resetowanie. Klikamy resetowanie. Tutaj mamy kilka opcji, natomiast żeby zrobić ustawienia fabryczne, to tutaj mamy ustawienia fabryczne. Resetuj telefon do domyślnych ustawień fabrycznych, spowoduje to skasowanie wszystkich danych, w tym plików i pobranych aplikacji. Więc coś takiego robimy i wtedy mamy telefon wyczyszczony. Klikamy to i teraz mamy tak, zostanie to, to jest wypisane wszystko, co zostanie usunięte z telefonu. Mi to odpowiada, to jest wszystkie aplikacje, wszystko, co tutaj jest na telefonie. Klikamy resetuj, jeszcze mamy zapytanie, czy usunąć wszystko. Tak, chcemy usunąć wszystko. Telefon nam się wyłącza i w tej chwili resetuje. Za chwilę uruchomi się automatycznie, wyczyszczo-, wyczyszczony, bez żadnych aplikacji, bez żadnych haseł i tak dalej. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Dziękuję, pozdrawiam.